Cześć, witajcie z tej strony Horse World. Dawno mnie tu, strasznie mnie tu dawno nie było w zasadzie. E, pokażę Wam teraz, yy, no jest aktualizacja, w której doszło do gry ponownie, chyba, nie wiem. <laughs> Święto jeździeckie, mm, ono już w zasadzie trwa. Trzeba yy, tutaj windę znalazłam, ale nie wiem, czemu zadania mi tu nie pokazuje, bo przed chwilą mnie z gry wyrzuciło i yy, no. Mamy nowy koń pełen krwi angielskiej. On ma takie ładne serduszko na zadzie. Ja wam to później pokażę. I tutaj na terenie dni otwartych stajni Jorvik gracze Star Rider znajdą jeszcze więcej aktywności i wyścigów. O, jednak pokazuje mi to zadanie, ale raczej ich nie będę robiła, bo tutaj jest i quizy, mnóstwo wszystkiego jest, więc naprawdę jest tego sporo, a mnie się trochę... Mm, no, ważny jest czas, moi drodzy, ważny jest czas. Tutaj nowe buty takie admiralskie, buty do ujeżdżania, bo właśnie teraz jest kolekcja ujeżdżeniowa, takie spodnie. I one podobno właśnie, ja ich nie byłam wtedy w ogóle, grałam, nie grałam i właśnie to były takie spodnie. I one podobno były jakieś zepsute, że nogi były niewidoczne, coś tam, coś tam. Tutaj mamy rękawiczki i spodnie. I zobaczymy, czy jeszcze... Oj, no nie, <laughs> zacięło się. <laughs> Ym, właśnie coś mi tutaj internet szwankuje, ale czy faktycznie jak ubiorę te spodnie, to czy mi je... Nie, chyba już Star Stable to naprawiło. Ym... Dobrze, ym, później jeszcze pod koniec filmu lub za pewien czas omówię wsi- większość, no bo wiadomo, trochę mi tych aktualizacji ominęło, chyba z osiem, nie wiem. Ym. A teraz Wam jeszcze tak w skrócie o tej aktualizacji opowiem. No, tutaj święto jeździeckie, są jakieś święta są w Moorland, to tam pojedziemy. Znaczy w sumie już jesteśmy, ale tam, tam gdzie zawsze są większość świąt. Mm, Co możemy znaleźć w, właśnie w Moorland? W Moorland w końcu pojawił się nowy wyścig. Ta aktywność świąteczna zapewni Ci mnóstwo P D. Nie chcesz jej przegapić. Parkiet z D J-em Kajem. Mm, posłuchaj nowej piosenki Naomi, Pandori i nie tylko. Opieka weteryna-, weterynaryjna. Możesz skorzystać z wiosennych żetonów, by twoje konie były zadowolone.
Pogaduszki z niektórymi twoimi ulubionymi postaciami, zestawy na wiosenne żetony oraz dodatkowe zestawy udostępnione do zakupu. Nowe, cudowne zwierzaki w postaci królików. Na przykład taki yy, fun fact. Moja koleżanka lubi króliki strasznie i pewnie by sobie kupiła z tysiąc takich, jakby można było. Yy, tutaj widzę, że można zdjęcia robić, tylko niestety mi się coś nie załadowało. Nie wiem, co tu jest. No nieważne. No. A, tu pewnie można coś wkleić, czy... No nie wiem, nie znam się. Yy, więc tak. Nie wiem, czy ja już tego nie nagrywałam przypadkiem. Wydawało mi się, że... Nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Czy tutaj takie... Dobra. Tak w skrócie wam opowiem. O, właśnie, nie, to nie są nowe konie. Czy to są nowe konie? Są to nowe konie? No nie wiem. Yy, posłuchamy, co Loretta ma do, nam do powiedzenia. Jeśli uważasz, że poradzisz sobie z moim quizem, pozwolę ci spróbować wygrać tę kurtkę. Którą? O, uuu, no dobrze. Będę musiała chyba się wesprzeć internetem, bo tak dobrze e, nie umiem. Dobrze. Mm. Jako współliderka naszego klubu jeździeckiego oraz <clears throat> nie wiem, jak to przeczytać, najlepszy jeździec w mieście, mam rzecz jasna najważniejsze zadanie podczas tego święta. Jestem... Niech. O, tu mi przycięło. Niech no zgadniemy. Klaunem. Aha, jednak nie. Mistrzynią quizu. Możesz wziąć w nim udział, jeśli czujesz się na siłach. Oj, coś czuję, że się nie czuję. <laughs> Spokojnie, Loretta. Wspólnie jesteśmy mistrzyniami quizu. Miło mi cię poznać. Miło mi cię znowu widzieć. Shakira, jeśli udzielisz poprawnej odpowiedzi, wygrasz tę odjazdową kurtkę. Oddaję ci głos, Loretta. Jorvik ma długą historię. Miejscowa historyczka postanowiła przyjrzeć się wyścigom i doszła do, do zdumiewającego wniosku. Przyglądając odniesienia dotyczące wyścigów organizowanych podczas e, od czasów John, Jona Jarla, przepraszam, jeżeli źle mówię, ale <laughs> aż do dnia dzisiejszego. Nasza pani historyk ustaliła, że łączna liczba wyścigów to ojej, sto tysięcy pięć. Ojeju, chyba obstawiałabym, naprawdę nie wiem, sto tysięcy, yy, ale chyba pięćset milionów, pięćset milionów, naprawdę nie mam pojęcia, więc będę musiała się na pewno internetem por, yy, po, wspomóc. No, pięćset milionów. Dasz wiarę, że było ich więcej? Naprawdę?
Miliard? Hmm, tak, muszę wymyślić jakieś trudniejsze pytania. Dobra, to nie jest na szczęście tak, że raz zrobisz źle i będziesz musiała za dwadzieścia cztery godziny lub następnego dnia, więc nie będę czytała. No ale dobrze. Shakira, lepiej weź nagrodę, idź. O! Już? Już? No to znacie już odpowiedź. Yy, kurteczka jest... Jest. Mm. Tutaj myślałam, że będzie jakieś trudniejsze to. Mm, ale dobrze. Tutaj zobaczymy, co nam teren święta w stanie wprowadzenie do centrum. Nie będę... Uuu! Mm-hmm. Mm-hmm. Tutaj pewnie są jakieś pochody. Mm. Oj, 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 oj. Tego to na pewno już na odcinku robić nie będę. Mm. No bo trochę to by zajęło. Nie ukrywam, że, że nie. Mm, tutaj parkiet jakiś. Yy, tutaj właśnie jest gary i koniki. Były tutaj jeszcze jedne, te właśnie koń brzuska i i no te nowe takie drzewne. No nie podoba... O, właśnie chciałabym was przeprosić za remont, jeżeli słyszycie, no bo no bo jest. Ym, tutaj coś jest jeszcze pewnie, pewnie tak, pewnie tak, ale co, to ja nie wiem. Tutaj właśnie, ym, tutaj można jakieś rzeczy porobić, tutaj o! O, mm, ale no naprawdę ym, postarało się Star Stable z tymi ym, wszystkimi. No dobra, co tu można kupić u Steve'a? Króliczka za siedemdziesiąt żetonów wiosny. Trochę mi brakuje, bo mam trzy, ale tam ujdzie. <laughs> Pozbieramy, pozbieramy. I o, a tutaj jest jeszcze jedno. Króliczek taki. A tym razem za Starcoinsy, więc tutaj chyba, tutaj chyba nie kupię. Tutaj jest magazyn. No dobrze. I tutaj zestaw do skoków bobcatów. Oj, przepraszam. Uuu, ale ładnie, no. Ładnie, ładnie. No, nie powiem, że nie. No tylko niestety na nic... O, dostałam. Jak ja mam już pięć? Mam pięć już?
Mam sześć nawet, a to ja trzech nie miałam przypadkiem. O, te okulary mi się podobają, więc je pewnie kupimy. No, będzie trzeba uzbierać, będzie trzeba uzbierać, no. Uff. Tutaj można ko-, yy, zdrowie konia. No ja przepraszam, że tak, ale chcę wszystko tak sobie obejrzeć i wam tak jak najbardziej wszystko pokazać. Mm, tutaj o, nowości. <laughs> Jakieś kokardy. Uuu, srebrna barokowa marynarka. Hmm, no bo ogólnie teraz wjeżdża taki Star Stable, wjeżdża pełną parą, e, tak już najbardziej realistycznie, bo tam widziałam małe spoilery na YouTubie, no. <laughs> Oj, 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 no nie, czemu to wszystko takie drogie jest, ludzie, no. Ale no naprawdę, naprawdę Star Stable y, się postarało, no, ale frak piękny, no, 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 no. Ajajaj, no niestety za drogie wszystko, <laughs> ale nie, no na pewno jakby było za darmo, to bym brała. Tutaj chyba można fryzury zmienić. A, tak, yy, ja jestem na koniu magicznym, tego zmienić nie mogę. A jestem w ogóle ciekawa, co to jeszcze za koń, za rasa, jaka. Koń lipicański za czterysta siedemdziesiąt pięć starcoinsów, więc okazja. <laughs> Tutaj jeszcze są jakieś inne, więc naprawdę możecie sobie tutaj zrobić niezłe zakupki. Dobra, tutaj niesamowite. Tutaj. No jeszcze, yy, co tam będzie? Świąteczne rodzaje maszczenia. Dwie dni otwarte stajni Jorvik, to tam widzi, yy, pokażę wam zaraz. Nowy, nowy koń. No naprawdę jest tego sporo. Mm, no i właśnie, żeby dostać te fajne rzeczy, które ja na początku filmu odbierałam, trzeba być graczem Star Rider. No a za tydzień powrót szlaku czerwonych sznurków i jeszcze więcej świątecznej zabawy. E, teraz y, zobaczymy się zaraz. No i ogólnie raczej już nam do końca mojej kariery YouTube'owej. No, mm, Nie będzie tutaj mojego intra, ponieważ no to trochę czasu zabiera, a chciałabym, by filmiki pojawiały się od razu. Tutaj jeszcze zobaczymy sobie, co można tutaj zgarnąć. Złoty barokowy zestaw jeździecki, czyli taki jak ten koń ma. No naprawdę nie, no jak ja na wszystko patrzę, to jest... No tutaj takie... To jest ujeżdżeniowe? Tak, ujeżdżeniowe. Co Unii tutaj? A, tutaj można klub stworzyć. No, yy, ogólnie ja yy, też yy, uczęszczam do klubu. Yy, pokażę wam, żeby nie otwierać, bo yy, nie wiem, czy tutaj... To jest, się nazywa Cool Horses Band, czy jakoś tak. Yy, I no, no yy, fajnie by było, jakbyście tam się w komentarzach gdzieś zgłaszali, że jesteście chętni i że yy, no, postaram się do, napisać swoją yy, nazwę. No a oczywiście musicie grać na serwerze Honey Valley, bo tam zazwyczaj wszystkie spotkania się odbywają. Um, no. Jest dużo ciekawych spotkań, miła właścicielka, miła atmosfera, więc piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie się dostać. A ja teraz lecę omówić wszystkie zaległe aktualizacje. Do zobaczenia zaraz! Dobrze, więc jesteśmy, mm, z powrotem się widzimy tutaj. Yy, mamy pakiety Starcoins w każdym lśniącym rozmiarze, czyli tam takie fajne rzeczy. Pewnie, no, chciałabym kupić, ale no nie wiem, jak to tam jest. Pewnie poczekam do podwójnych Starcoinsów. Aktualizacja Star Stable Horses, ale to już w sumie dzisiaj, bo mm, do naszej... O, możemy hodować rośliny w ogrodzie. To jest, no... Mm-hmm. Przez miesiąc lub na zawsze zabłyśnij jako gracz Star, Star Rider. Ale tutaj takie z najbliższych czasów, ale teraz przechodzimy do tych tylko starszych, takie w skrócie omówienie. Tutaj właśnie święto jeździeckie, tutaj mm, tor wyścigowy Baronowej. Nowy w zasadzie tor, bo odnowiony, on tak wyglądał. No teraz jest naprawdę wow. No ja niestety z tego między innymi nie nagrywałam, ponieważ jeszcze nie odblokowałam go. Yy, tutaj piosenka Naomi i takie mm, rzeczy. Dobra.
Tutaj mamy personalizację koni. To wam zaraz jeszcze pokażę, bo tutaj możemy wybierać wiek, płeć i, i, i tak dalej. No i są nowe czebraki, nowe stroje. O, a to są właśnie te nowe konie. No ale to o nim też zaraz wam... Oj, coś mi tutaj zniknęło. <laughs> O, dobrze. Tutaj właśnie są nowe konie. Mm. Mnóstwo ogłowi, kantarów. Yy, powracają konie Jorwiku, czyli taki wyścig, no. Czyli dla kucyków tym razem. Właśnie tutaj było oko o spodniach. No jest tego naprawdę sporo i, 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 i no. Tutaj mamy dalej nowe zadanie fabularne na tropie Anny. No jakby możecie sobie tutaj wejść, popatrzeć, bo tego jest naprawdę sporo. Tutaj aktualizacja prywa- i polityki prywatności, ale tutaj już nie... No tutaj nie, nie będę wam tego streszczała. Tutaj rekwizyty wybiegowe na farmie Marleya i kuc walijski. Mm, tutaj właśnie wyścig na farmie Marleya. Mm, modernizacja farmy Marleya i zadanie, ale to nagrywałam już, więc, więc tak. A pokażę wam, o co chodzi z mm, tą wybieraniem wieku i płci y, konia. Mianowicie wchodzimy w kartę konia i tutaj możemy wybrać młody ogier na przykład, ale oj, coś mi się zacięło, ale poczekamy sobie. Mm, dobrze. Klikamy na... No tutaj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to będą takie kreseczki, minusiki w zasadzie, o, jak tutaj, ale wchodzimy i wybieramy, czy to nieśmiertelny, czy senior, czy dorosły, czy młody, czy po prostu nie chcemy, nie chcemy określać. I tak samo z płcią, płecią, nie wiem jak to poprawnie mówić. <laughs> Ale no cóż, tak to wygląda. Naprawdę wszystkie aktualizacje teraz od Star Stable są wow, <laughs> takie dopracowane, takie realistyczne. No mam nadzieję, no ogólnie Star Stable zmienia się na lepsze i mam nadzieję, że tak pozostanie. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej aktualizacji, co sądzicie o przyszłych aktualizacjach, bo na stronie Star Stable jest pokazane, yy, co, Co będzie w najbliższych tygodniach, jak będą przebiegały te święta jeździeckie. No i co? No ja chyba się z wami żegnam, bo ten filmik nie wiem ile ma, z piętnaście minut. No myślę, że tak po, po długiej przerwie jest to taka dobra, dobre osiągnięcie czasowe. No i zachęcam was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę. No i, i do zobaczenia za tydzień, mam nadzieję. Pa, pa!